No witam Ciebie, Grażynko kochana, po raz kolejny.
I witam Ciebie również, Zosiu, i wszystkich naszych słuchaczy.
Ja również witam wszystkich naszych kochanych słuchaczy, widzów. Dziś zaprosiłam Grażynkę na troszeczkę inny temat. Już nie będzie kolorków, cyferek. Tym razem będzie Moja droga budzenia, czyli jak to było, punkt zwrotny i jak to jest, ponieważ taki cykl pomaga Wam też zrobić często ten Wasz tak zwany klik. To jedno zdanie, jedno słowo, jedna historia. Zapraszam Cię, Grażynko kochana, do tego, żebyś opowiedziała.
Dziękuję bardzo, Zosiu. Proszę bardzo, prowadź, kochanie.
No powiedz, jak to było? Co robiłaś, kim byłaś, póki był ten pstryk, wiesz, że jednak no...
Wiesz co, tak, to jest ciekawe, bo teraz właściwie czym człowiek jest bardziej świadomy. Analiza samej osoby jako swojej też jest ciekawa, że jednak człowiek od początku miał kontakt i zwracał uwagę na harmonię. Zaczęło się to bardzo wcześnie, najpierw zaczęłam od zwierząt, a więc przytargałam wszystkie pieski z ulicy, nakarmiłam, miałam dużo zwierząt w ogóle w domu, ale też bardzo lubiłam je obserwować, jak się zachowują. I co dziwne, dla mnie było, że jak dostały wszystkie porówno, były na jednym głodzie z ulicy. Nigdy się nie pokłóciły i nie wyszarpywały sobie jedzenia. Co zawsze się mówi, że nachapią się na zapas. Byłam pod tym wrażeniem jako dziecko, że nigdy jeden drugiemu nie wyrwał nic. Nie było w domu żadnej kłótni, poza tym, że siostra stała na stole i krzyczała: wyprowadź te 7 psów. Nie było kompletnie żadnych problemów z zwierzętami. Widziałam, że każdy, czy to jest zwierzaczek, czy roślinka, że potrzebuje tej miłości i opieki. I tak jak my potrzebujemy dobrego słowa, tego przytulenia, tak samo właśnie bo można powiedzieć, że to przebudzenie się wtedy zaczęło. I nie byłam tego świadoma. Dalej starałam się już rozwijać, ale właśnie sama. Co mnie zawsze nurtowało, dlaczego nie mamy wspólnego języka? Dlaczego jest tyle podziałów? Dlaczego nie dążymy do tej harmonii? I zainteresowałam się blaskami i cieniami w każdej takiej właściwie dziedzinie, ale tak naprawdę nie wiedziałam, bo jak to każdy z nas przez jakiś przypadek dostałam się do szkoły radiestezyjnej i dzięki niej poznałam właśnie, jak można skierować energię, co to jest energia. Zaczęło mnie to dalej interesować. Następnie bardzo dużo zyskałam u Alicji Chrzanowskiej, u której, co mi się spodobało i niesamowite, wtedy zrozumiałam, że żyjemy w stereotypach, które są naszymi kłodami. Pierwszy raz usłyszałam przepiękną psychologię, każdej karty, czyli osobowość naszą, czyli z czym się rodzimy, jakie mamy potencjały i czym my właściwie to mamy przykrywane. I okazało się, czym dalej się rozwijałam i brnęłam, mamy przykrywane wszystkim, co zasłyszeliśmy, czyli z pokolenia na pokolenie przekazujemy identyczne informacje w innym opakowaniu, ale absolutnie nie służy ani następnym pokoleniom, ani poprzednim pokoleniom. I zaczęłam jeszcze bardziej to zgłębiać, tak jak ty, Zosiu, byłam ciekawa i również z podejścia innych kultur, czyli Akademia Feng Shui w Wrocławiu. I oprócz tego też czytałam dużo właśnie, czy to o kulturze indyjskiej, czy chińskiej i zrozumiałam, że wszyscy mamy wspólny cel, cel szczęśliwego człowieka i cel wolnego człowieka. I tak przeszłam do obalania stereotypów. Jestem zwolenniczką przyglądania się czy badania historii, skąd takie stereotypy powstają, ale też zrozumienia chociażby naszych przodków. Co oni mieli zrobić w danym momencie, w danym aspekcie psychologicznym. Nie mając wiedzy, dostępu do książek, mając swoją własną intuicję, która również była przytłumiona raz, że pokoleniowo, to jeszcze dwa, po prostu różnymi aspektami politycznymi, społecznymi w danym okresie czasu. Dlatego po analizie nie mam do nikogo nic. Właściwie nie mam co im przebaczać, ponieważ oni sami wyrastali w strukturach, których nie rozumieli. Tak jak ja, jak to dziecko, będąc mała, przyglądałam się, dlaczego się dzielimy. Dużo dała mi później właśnie praca, nie z energiami, nie właśnie wśród natury, ale w normalnym miejscu pracy, gdzie przedsiębiorstwo było duże, ja byłam sekretarką, to było takie, wtedy się uczyłam, można powiedzieć, być mediatorem między górą a dołem. Jak rozwaśnić, jak pogodzić. I to bardzo dużo mi dało, że my powinniśmy wyciągać te nasze właśnie blaski na wierzch. Każdy z nas rodzi się z cudownym potencjałem. Mamy dualność, to wiadomo, mamy te cienie i blaski, ale dlaczego zawsze nam pokazuje się, że coś nam nie służy? Tego nie rusz, bo niedobre. Na tamto uważaj, bo jeszcze gorsze. I tak z pokolenia na pokolenie ograniczamy siebie i nasze dzieci. I teraz jest takie pokolenie, które mówi: mamo, a nie idzie inaczej. No i też potwierdza to, że warto wychodzić ze starych stereotypów, warto przyglądać się tym blaskom, warto zobaczyć, zobaczcie, cały świat ma jeden wspólny język miłości i szczęścia.
I to jest język, który naprawdę nie trzeba rozumieć, bo to jest nasz gest, to jest to, co wypływa z serca, to jest to, jak my się dzisiaj odnajdujemy. Zobaczcie, skończyły się granice. Nieważne, czy ja mam przyjaciółkę w Stanach, czy w Argentynie, ale ja ją czuję. I ten świat się w sumie zmniejszył i widzimy, że jesteśmy jednością. To jest piękne pokazane, co teraz płynie w świecie. Ta nasza jedność, odnalezienie się. Zresztą miałam przepiękne potwierdzenie w tym roku również na wyjeździe, naszym zjeździe, gdzie w ubiegłym roku pierwszy raz zobaczyliśmy się ze świata wszyscy. Nikt, jak to się mówi, nie miał innego odczucia niż poznanie się przez online. I w tym roku, tak jakbyśmy się widzieli wczoraj, przystąpiliśmy dalej do naszej wspólnej rozmowy. Także, kochani, świadomość, bądźmy ponad podziałami, wychodźmy z starych stereotypów. Nie dajmy sobie, bardzo ważny moment obecnie jest, żeby nie dać sobie starych stereotypów podać w innym opakowaniu pod inną nazwą. Nasza świadomość musi to widzieć z góry. Tam byłam, tam nic nie dostałam, tam nie mam nic do poprawienia. Jedynie co mogę, to wykreować ten świat taki, żebym ja wreszcie poczuła się wolnym, szczęśliwym człowiekiem i siała to w cały świat. I tak właśnie dzisiaj ta nasza jedność świata w sercach jest i się rozsiewa. I my to czujemy. Jedynie dalej te stereotypy czy programy, którymi się nas chce podzielić, są jeszcze gdzieś w tym eterze, ale na tyle musimy być bystrzy, żebyśmy umieli je wyeliminować i odwrócić na pozytyw. Dobrze, zebrałam te doświadczenia, zebraliśmy te doświadczenia, ale teraz jest dla nas bardzo ważny moment. Co ja mam z nimi zrobić? Czy ja mam je po prostu o nich rozpamiętywać? Czy ja mam pozostać w tej emocji, jeżeli miałam traumę na przykład, jeżeli miałam szczęście, super, bo je sieję dalej. Ale kochani, z tych doświadczeń powinniśmy wyjść mocni. I teraz, co ja mogę zrobić z wszystkim z przeszłości? Przyjaciela. Przeszłość jest moim przyjacielem. Teraźniejszość, przyszłość to jest ten mój sukces, ale dzięki przeszłości mam moc na dalsze działanie. Także mi się wydaje, że to jest taki piękny punkt, gdzie nasza świadomość na tyle się rozszerzyła, że nie chcemy codziennie mówić o tym samym, tylko pokazywać, jak można z tego wyjść. Dobrym słowem, pomocą, rozmowami, bo nam są potrzebne rozmowy.
Pokazywaniem światu, że można, że ta jedność jest w zasięgu ręki i trzeba ją poczuć od środka, a na pewno popłyniemy.
Mhm. A powiedz mi, Grażynko, kiedy był ten właśnie moment zwrotny, ten punkt, że zaczęłaś myśleć inaczej, ten klik taki, wiesz, bo tych klików na pewno było więcej, ale jest takie jak ten pomysłowy Dobromir.
Tak. Tak.
Aha, taka bajka kiedyś była, nie? I ten pomysłowy Dobromir, aha, tak, tak, bo to jest takie, wiesz, aha, no i każdy ma to aha.
Dokładnie, dokładnie, bardzo fajnie. Tak. Wiesz co, rzeczywiście, wiesz co, Zosiu, masz rację, że jest zawsze kilka takich. A więc i to pierwsze miejsce pracy, gdzie właśnie ja mogłam zobaczyć bolączki tych ludzi, a więc szukanie mieszkań, czy umorzenie kredytów, czy po prostu ta jedna strona, która naprawdę chciała iść do przodu.
Mhm. Mhm.
I druga strona, co mogła zrobić w tym kierunku i robiła.
Mhm.
I jak to wszystko zacząć łączyć, żeby i ta strona była zadowolona, i ta strona, a przedsiębiorstwo dalej się rozwijało, żeby były również i te innowacje.
Mhm.
I tutaj zobaczyłam właśnie takie człowieka jako całość, że każdy w sumie urodził się po to, że powinien być szczęśliwy, ale nie dane jest mu nawet po prostu do tego sygnału dostarczyć do świadomości.
Mhm.
Następnie, jak zaczęłam właśnie o tych kulturach, czy już rozumiałam energię, to chciałam zobaczyć, jak jest w innych kulturach. I to cały czas gdzieś ciągnęło i ciągnęło i ten klik był i do równowagi, do równowagi.
Mhm.
Także u mnie ten proces był taki bardziej, że wszędzie chciałam zobaczyć równowagę, harmonię, co można dołożyć, co zobaczyć.
Mhm.
Także tych takich klików było, wiesz co, Zosiu, sytuacyjnych.
Mhm. Mhm. Czyli nie było jakiejś choroby, czegoś takiego.
Chciałam daną grupę, nie, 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 nie.
Mhm.
Nic takiego. Wręcz przeciwnie, doświadczenia, które zbierałam na bieżąco od ludzi.
Mhm.
Najpierw od tych zwierzaczków, jak można pogodzić stado, później właśnie w tych wszystkich miejscach, jak możemy po prostu żyć w harmonii, że to też idzie.
Mhm.
I starać się właśnie widzieć, dlaczego. Zawsze zadawałam sobie pytanie, dlaczego w tym dualizmie jest zawsze przewaga tego, nie da się, nie uda, nie wchodź, nie zrób, doklei się.
Mhm.
Ale dlaczego nie w drugą stronę?
Mhm.
Wychodzę z tego, jestem szczęśliwa, złapałam pierwszy guziczek na sznurku, ciągnę się wyżej. I cały czas widziałam, że niby mówimy bardzo dużo o równowadze i harmonii, ale co my robimy w tym kierunku? Dlatego pierwszy właśnie film nagrany z Agnieszką, to chciałam pokazać, że Tarot, który jest znienawidziały ze względu na to, że już zaczął rozwijać, właśnie jeżeli chodzi o psychologię, zaczął rozwijać, ludzie zaczęli myśleć, że mogą sobie pomóc.
Mhm.
Nigdy nie wróżyłam, nie określam czasu, jest to dla mnie zasada, od której nigdy nie odstępuję. Nigdy absolutnie nie wyobrażam sobie narzucić komukolwiek jakiegoś czasu, ze względu na to, że wiem, że my dokonujemy wyborów, a poza tym zamykam człowieka i zabieram mu działanie.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne.
Mhm.
Moment oczekiwania na daną datę. A jak ja nie wiem, kiedy to będzie, to ja dalej działam, rozwijam się, pracuję. A więc to jest dla mnie również ograniczanie innych osób.
Mhm.
Dlatego wolę właśnie, że zaczyna mi się coś dziać. Zaczynam z czegoś wychodzić. Dobrze się to skończy. Możesz to i to, dokonujesz wyboru, ale staram być się tym impulsem, który daje po to, żeby ta osoba była w pełni zmotywowana do pracy nad sobą.
Mhm. Czyli taki tarot terapeutyczny, tak można nazwać go.
Tak, bardziej tak i właśnie związany z psychologią. I ja zadaję właśnie pytanie. Ta osoba bardzo szybko po prostu odpowiada sobie sama na to pytanie i właściwie już ciągnie dalej siebie sama, bo niekoniecznie musi być ten tarot, niekoniecznie musi być dany instrument, ale jest to nam wszystkie te narzędzia wymyśliliśmy, kochani, my, ludzie, sami.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz kwestia tego, tak jak z tym nożem, czy to posłuży dobru świata, czy zrobimy z tego po prostu znowu coś, co nam szkodzi.
Mhm.
A więc były okresy czasu, jak się powróci do historii, gdzie to, co rozwijało, czy ewentualnie mogłoby pomóc człowiekowi w rozwoju, po prostu najlepiej było zlinczować. I myślę, że dzisiaj podchodzimy do wszystkiego inaczej, bo nie o wróżbiarstwo chodzi, tylko o narzędzie, które nam daje impuls do rozwoju i pracy nad samym sobą.
Mhm. Mhm.
Ja się tutaj akurat dałam przykład tarota, ale dlaczego? Dlatego, że są różne osoby, różnie odbierają i czasami ktoś po prostu potrzebuje obrazu. Jesteśmy wzrokowcami, jesteśmy słuchowcami. Dla jednej osoby jest potrzebny rzeczywiście obrazek i ona musi to widzieć, a inna czuć. Czyli można to wtedy odłożyć i przepięknie poprowadzić to w tej energii spokoju i miłości, otwartości, którą się czuje i razem z tą osobą przepracować.
Mhm.
Ale nie jestem przeciwko, jak to się mówi, odchodzeniu od jakichkolwiek narzędzi, chociaż nasza świadomość dzisiaj się posunęła daleko.
Tak.
Ale jeżeli danej osobie potrzeba, nie zostawiaj się samemu, bo nie słuchajmy.
Mhm.
Wyrzucić książki, wyrzucić wiedzę, naukowcy są tacy, albo nie krytykujmy, nie osądzajmy, nie orzeczemy, dlatego że sami widzimy, że nie wszystkie informacje do nas dochodzą na czas.
Mhm.
Nie wszystkie informacje są prawdą.
Mhm.
I musimy mieć to wielkie sito koło siebie i przesiać tę informację, czy ona ze mną rezonuje. I tu jest najważniejsze, nie jakiego ja narzędzia użyłam i czy on mi szkodzi, czy nie, tylko co ja z daną informacją mam począć.
Mhm.
Czy ona jest do kosza, czy dla mnie.
Wiesz co, ale ja myślę, że, bo powiedziałaś, że informacja nie zawsze przyjdzie na czas, ja uważam, że ona zawsze przychodzi na czas.
Tak, informacja przyjdzie na czas, tylko wiesz co, rzeczywiście tutaj chciałam się też poprawić.
Właściwy dla nas. Mhm.
Tylko chodzi o to, co my mamy właśnie, bardziej chodziło mi o to, co my z tą informacją mamy zrobić.
Mhm.
Czy jesteśmy na tyle świadomi, że ona ma być wzniosła, ma nas budować, czy jest naszym strachem i tą kłodą.
Mhm. Tak. Wiesz co, zauważyłam, że, bo mówisz, że nie podajesz czasu i tak dalej. Ja zauważyłam, że wielu ludzi wręcz chce, żeby im powiedzieć, kiedy to będzie, jak to będzie i idą do wróżek.
Chcę, oczekuję tego.
Wróżki są różne, no bo jest sporo tych wróżek i potrafią zdewastować człowieka informacją.
Tak.
Ja się dowiedziałam, że komuś tam nawet powiedziała, że zostało 3 miesiące życia. Wiesz, to jest niemożliwe wręcz, żeby takie coś powiedzieć.
Tak, ale wiesz co, czy to w ogóle ta osoba powinna...
To powinno być karalne.
Myślę, że takie osoby same się weryfikują automatycznie i pokazują właśnie, że no tutaj jest brak odpowiedzialności, bo mówiąc cokolwiek do danej osoby, ty bierzesz odpowiedzialność za siebie i za nią.
Mhm.
Czyli jeżeli ktoś coś takiego słyszy, no to dla mnie jest to brak odpowiedzialności, dlatego że no po prostu nie można po prostu ograniczać człowieka.
Mhm. Mhm. Tak.
Dla mnie jest bardzo ważne, wyobraź sobie odebrać człowiekowi nadzieję.
Mhm.
A tutaj jest dla mnie dosyć, że mnie ktoś przystopuje i ja nie działam.
Mhm.
Rzadko, rzadko nie spotkałam naprawdę, żeby to motywowało. Wręcz zrobiło się parawanem, który zasłaniał działanie, to ja poczekam na to.
Mhm.
No ale co w tym czasie się ma dziać, jeżeli ja na to poczekam?
Mhm.
Samo nic nie przyjdzie.
Mhm.
I tutaj jest właśnie ten moment taki, żebyśmy się nie dawali uśpić.
No dokładnie.
A poza tym ja robię tak, ja mówię to tylko z swojego doświadczenia. Każdy ma swoje doświadczenie pracy. Poza tym są wróżki, są psycholożki, w zależności kto poszedł w jakim kierunku.
Mhm.
To zrozumienie człowieka, bo w sumie to najbardziej takie dla mnie zawsze było interesujące, zrozumieć siebie, swoje pobudki, wybory.
Mhm.
To było, dlaczego ja właśnie tą drogą poszłam, a przecież mogłam inną, czym się kieruję ja sama w życiu.
Mhm.
I tak właśnie powinniśmy przekazywać, żeby ludzie sami z radością pracowali ze sobą. I to jest dla mnie najpiękniejszy moment, jak ktoś mi mówi, ty oświeciłaś mnie. Tak, to jest to, już wiem, co zrobić.
Mhm, tak.
Nie, że ja muszę powiedzieć, co ty masz zrobić.
Tak.
Tylko ta osoba mówi do mnie, ja już wiem, co zrobić. I to jest dla mnie najpiękniejsze.
To jest to aha pomysłowego dobro.
To jest to. To jest ten moment, który ja już wiem, że ta osoba przepięknie się przeprowadzi sama, że nie jest swoją kłodą, że jest swoim przyjacielem, że jeżeli ktokolwiek z nas utknie, zawsze gdzieś w świecie jest to ten impuls.
Mhm. Mhm. Tak.
I nieważne to narzędzie, czy przeczytana książka, czy sięgnięcie po cokolwiek. Tu tylko chodzi o to, że ja zaczynam siebie zauważać.
Kto szuka, ten znajdzie, jak to mówią.
Tak.
Jak szuka, szuka ten impuls. Grażynko, a teraz powiedz mi tak, przejdźmy do tego, jak trafiłaś do projektu Zygiego z Teksasu, bo z tego co wiem, ty jesteś najdłużej z nas, tych, którzy przybyli później. Ty byłaś jeszcze, był Andy, tak, Zygi, Agnieszka, ty jesteś od początków, nazwijmy to niemalże, tak. Powiedz, jak to się stało, że tam trafiłaś?
No, to fantastyczna przygoda mojego życia, słuchajcie, to się nie da opisać. A więc poprzez filmiki od Andiego, gdzie naprawdę po prostu zaczęły człowiekowi bardzo poruszać wyobraźnię świat. Człowiek zaczął widzieć ten świat w innych kolorach. Pomimo wszystkich informacji człowiek miał po Andiego wysłuchaniu zawsze taki sygnał. Mogę coś zrobić, mogę coś zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Nigdy nie brałam tych filmów jako pewnik, tylko jako motywację do tego, żeby działać.
Mhm.
I Andiego pierwsze filmy były, że absolutnie nie było Andiego widać, podcasty. I zawsze słuchałam i sobie mówiłam, przyjdzie ten dzień, że jego zobaczę.
Mhm. <laughs>
I tak się stało. A następnie Zygi miał zablokowany kanał. I Andy usłużył mu swój. I po prostu Zygi mnie wyciągnął, można powiedzieć, z czatu, żebym się z nim skontaktowała.
Mhm.
Także dla mnie to był moment, że najpierw to niemożliwe i w ogóle o co tu chodzi, więc lekceważyłam. Aż po którymś dniu napisałam, w jakiej sprawie miałabym się skontaktować. I tak się zaczęła przygoda z Zygi, i która trwa do dzisiaj i tak samo zawsze te impulsy, zawsze pokazywanie tej jedności świata, bo to, że jest różnorodność tematów, to jest po to, żeby nas rozwijała.
Mhm.
Dlatego zobaczcie, jak szybko dzisiaj rozszerza się nasza świadomość. Tak jak ty, Zosiu, zobacz, w jednym dniu rozmawiasz ze mną, w następnym w innej tematyce, a w sumie tych tematów, na które byśmy mogły porozmawiać, jest dużo.
Mhm. Mhm.
I wszystkie są ważne. Jedno, co trzeba zrozumieć tak od siebie i zobaczyć tymi pełnymi oczami po właśnie w tylu informacjach, czy właśnie tak jak ty tak ciekawych ludzi zapraszasz, czy Zygi, czy Andy, jak my szybko się dzisiaj łączymy. I teraz chodzi o to, że czego jeszcze nam brakuje, to tego wspólnego języka, czyli te osoby, które za moment, bo to jest naturalne, powiedzą, wow, jak my się szybko łączymy, jaki ten świat jest mały, to on jest nasz, to my wszyscy o niego zadbamy, bo to idzie. I w projekcie się znalazłam na zaproszenie Zygi i tak jest do dzisiaj. Także jestem zadowolona i poznaję cudownych ludzi, takich jak ciebie, jak innych. Zawsze każdy daje znowuż mnie ten impuls, gdzie mogę zobaczyć, czego szukam, spójni, równowagi, harmonii, co nas łączy, nad czym możemy popracować, żebyśmy właśnie mówili tym pięknym, wspaniałym językiem i żeby to było od nas czuć. I myślę, Zosiu, że nam to płynie.
A powiedz, czy zamierzasz otworzyć swój kanał?
Tak, zamierzam. Dostałam taką propozycję od Zygi. I myślę, że kiedyś ten moment nastąpi.
<laughs> Przyjdzie ten czas. Proszę Państwa,
Przyjdzie ten moment. Tak.
Grażynka będzie, jak tu na pasku pisze, zapraszamy Was na Festiwal Świadomego Życia i Zdrowia do Bolesławca, 7-8 październik i naszą prelegentką będzie między innymi właśnie Grażynka Gora. No będzie miała bardzo ciekawy temat właśnie, jak wyjść z tych stereotypów, jak połamać te paradygmaty i wypłynąć na powierzchnię, żeby nie tkwić w kajdanach w więzieniu.
Dokładnie.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję, Grażynka, że podzieliłaś się swoją historią. Z pewnością kogoś zainspiruje, ponieważ wiele ciekawych inspiracji popłynęło. Dziękuję serdecznie i do następnego razu.
Dziękuję, Zosiu, dziękuję nam wszystkim i żyjmy w harmonii i miłości. I niech płynie.
I do zobaczenia w Bolesławcu.
Do zobaczenia, Zosiu kochana.
Pa, pa.
Pa.